Cześć Wam, moi drodzy, tutaj Ziggy z Teksasu. Witam Was bardzo ciepło i bardzo serdecznie. Moi drodzy, pierzemy dzisiaj brudy. Dziś taki będzie porannik. I zaczniemy od komentarzy, a właściwie dzisiaj się skupimy też na tym. Najpierw zacznę od audycji, która miała miejsce zupełnie niedawno. To był niedzielny live z panem Markiem Chodorowskim i z Andy Choińskim, gdzie prowadziliśmy dość swobodną dyskusję, rozmowę na temat niedawnego wywiadu, którego Tuckerowi Carlsonowi udzielił prezydent Rosji Władimir Putin. Oczywiście pod audycjami było mnóstwo komentarzy, jak się spodziewaliśmy, one będą różne, czasem przeciwstawne sobie. To wszystko jest w porządku, to jest ok. Oczywiście bez naparzania się nawzajem i walenia łopatkami po głowę, jak ja to mówię, chociaż też były takie próby. Natomiast chcę powtórzyć to głośno po raz któryś tam, nie wiem, może setny. Moi drodzy, jeśli piszecie pod filmami komentarze, które nie będą zgodne z regulaminem YouTube'a, to YouTube je zablokuje. To po prostu tak jest. Musicie sobie zdawać sprawę z tego. Po drugie, chcę powiedzieć, że ja od 4 lat nie usuwam, uwaga, nie usuwam komentarzy, w których są wyrażone przeciwne zdania, inne opinie, nawet jeśli są obrazoburcze. Chyba że, i to mi się zdarzyło, ale policzyć na palcach, chyba 5 razy, w których padły słowa, no powiem tak, po prostu bezczelne. Takie słowa, których nie używa się w towarzyskiej rozmowie. Wtedy je kasowałem. Nie używam w tej chwili tych słów jako przykładu, bo YouTube mi zablokuje ten film. I inaczej nie usuwam. Od 4 lat. Ci, którzy są ze mną na tym kanale od długiego czasu, od tych 4 lat, wiedzą o tym. Drugi przypadek, kiedy mogą wasze komentarze nie pojawić się pod filmem, jest dość prozaiczny, ale tak naprawdę to jest wasza wina. Otóż, kochani, po pierwsze, jeśli podajecie w komentarzu link, to on będzie wrzucony przez YouTube do kosza, czyli do sprawdzenia przeze mnie. I ja go mogę odblokować.
Ale po pierwsze, ja tam nie wchodzę co każdy film i nie wchodzę codziennie nawet. Mam na to 60 dni, więc zaglądam tam raz na tydzień mniej więcej. I te komentarze będą czekały, aż ja wszystkie je przejrzę, a pod tym filmem takich komentarzy było mnóstwo, muszę wam powiedzieć. Więc nawet jeśli ja odblokuję taki komentarz, to on z powrotem z linkiem wróci do mnie. Drugi przypadek to prawdopodobnie wasze błędy, bo jeśli piszesz komentarz i nie zamieściłeś żadnego linku, ale po prostu pospieszyłeś się i kropkę umieściłeś pomiędzy jednym zdaniem i drugim zdaniem bez odstępu, to algorytm wychwytuje to jako link i wrzuci go do kosza. Więc jeszcze raz, nie usuwam linków. Nie mam takiego zamiaru, to nie są moje gierki, nie moje emocje i tego nie będę robił. Koniec, kropka. Dobra. To mam nadzieję, że wyjaśniłem szczególnie bardzo zacietrzewionym osobom, które mówią, że już tu więcej nie przyjdą, bo Ziggy teraz to jest kanał sekta, bo usuwa linki. Dobra. A teraz, ostudzając nieco emocje, przejdę, że do innych spraw, ale to też będą takie sprawy, które trzeba oczyścić. Ja wiem, że tu na tym kanale, no i na tym głównym, jestem wśród przyjaciół. Ja to wiem, bardzo się z tego cieszę, bardzo to szanuję, że jest taka stała grupa, nie stała też jest, ale większość to jest stała grupa ludzi, którzy między sobą wymieniają się uwagami, kontaktami, lubią się polubieniami, tworzą swoje grupy w realu albo online. To jest piękne i cieszę się, że mogłem być powodem tego, że zebraliście się tutaj i tworzycie takie przyjazne związki. Fajnie. I wiem, że możemy na sobie polegać i wiele sobie nawzajem powiedzieć, jak przyjaciele. Ale ja dzisiaj będę mówił do niewielkiej grupy moich widzów tu na kanale, którzy dość szczerze i czasem bez ogródek wyrażają swoje poglądy na zarobkowanie albo marketing tej uduchowionej części naszej społeczności. Wyrażają to w stosunku albo do moich gości, których mam na kanale, czasem do mnie, chociaż to już w tej chwili rzadkość, jak też do komentujących nawzajem. Zanim jednak ja wyrażę swój pogląd, to pozwólcie mi na kilka przykładów.
Kochani, w Arizonie mieszka pewien rdzenny mieszkaniec. Nazwalibyśmy go Indianinem. Młody człowiek, który jest bardzo blisko natury. Ma bardzo bogate życie duchowe. Codziennie wcześnie rano wstaje, by iść na pustynię i zbierać rośliny i zioła, z których komponuje unikalne mieszanki. W tym jest też jedna taka, która bardzo pomaga tym, którzy mają problemy z białaczką. Ten środek działa jeszcze bardziej wszechstronnie, ale nie mogę użyć tutaj tych słów. Okej, to jest jego życie. Poświęcił się temu i jest bardzo uduchowiony, zaznaczam. Odkryła to już wcześniej jego rodzina, pewnego rodzaju zioła. On to doskonalił i zrobił taki zestaw ziół, który był wypraktykowany przez ponad 20 lat. Skąd to wiem? Nie od Dagmary akurat, z Arizony, wiem to z internetu. Widziałem też jego filmy. Dzieli się tymi ziołami i sprzedaje je na lokalnym rynku, ale takim, wiecie, tym, gdzie rdzenni ludzie się tym wymieniają. Jedni kupują to, inni kupują co innego. Jedni koraliki kupują, drudzy kupują zioła. Jest bardzo duchową istotą. Zanim zerwie roślinę, prosi ją o jej pozwolenie, nadając temu ziołu dodatkową energię poprzez błogosławienie jej. Czujecie, że to wtedy ma moc, prawda? Został też poproszony przez białą społeczność swojego miasteczka, czy mógłby swoje zioła wstawić do miejscowej apteki. Taka mała apteka, której podobno właścicielem jest jednocześnie szeryf, który też jest właścicielem banku, ale prowadzi z żoną swoją aptekę. No, takie są klimaty w tych małych miasteczkach. On się zgodził dość ochoczo, bo wiedział o problemach zdrowotnych w tej białej społeczności. Więc postanowił, że no co, będzie to sprzedawał. Postawił samego siebie na nogi też, bo to pomogło mu lepiej żyć, lepsze życie. Nie musiał już poświęcać czasu na inne zajęcia, które miały mu przynieść dochód. Robił to z ochotą, bo pomagał komuś, miał tego świadomość, a jednocześnie robił to bardzo uduchowiony, z nadzieją, że błogosławieństwo, jakim obdarza roślinę, trafi również do ludzi, którzy tego będą używać. Piękne, co nie? Inny przykład. Tu zielarka z Polski, kochani, z Pienin. Była uważana przez wielu ludzi za poetkę. Była taka no, bardzo uduchowiona, bardzo wzniosła, lubiła wiersze, potrafiła je zbudować na poczekaniu i obdarowywała tymi wierszami wielu ludzi.
Czasem udzielała innych rad na życie, innym ludziom rad na życie, a ludzie byli jej za to ogromnie wdzięczni. Po prostu siadała na ławce i kiedy ktoś ją pytał, ona wyrażała swoją opinię, ale robiła to nie z umysłu, ale z serca. Wyglądała bardzo młodo, słuchajcie, mimo swojego wieku. Miała grubo ponad 60 lat, a wielu ludzi mówiło, że wygląda na niecałe 40. I ludzie ją pytali, co ona robi, żeby zachować tak świeżą urodę. A ona mówiła, że używa kilkunastu ziół. Nauczyli ją tego dziadkowie, babcia właściwie. Babcia była zielarką i zawsze u tej babci pachniało ziołami. Ona nie widziała w tym nic szczególnego, po prostu używała te zioła i tyle. Mówiła też ludziom o tym, jakie to są zioła. Dzieliła się z nimi tą wiedzą. Problem był w tym, że te zioła nie rosły na okolicznych łąkach. One rosły w trudno dostępnych górskich ostępach. Ona je znała, ona wiedziała, gdzie te zioła rosną. Nie było to łatwe, żeby się tam dostać, więc postanowiła, że dobra, to pomogę. Pomoże tym, którzy ją pytają o te specyficzne zioła i po roku, wiecie jak to jest, zbiera się potem te zioła suszy, klasyfikuje. Po roku miała gotowe wiele zestawów tych ziół, ale robiła to z szacunkiem dla tych roślin, nie próbując jakby zbierać tylko w jednym miejscu, żeby one dalej wzrastały, więc musiała się bardzo nachodzić po tych górach. No i zaczęła sprzedawać je na miejscowym targowisku w miasteczku. No, popyt był duży. I tam spotkała pewną panią, która przekonała ją do tego, by swoje zioła rozprowadzała przez stronę internetową. Tak zrobiła. Nawiasem mówiąc, ta pani pomogła jej tą stronę zrobić. Zyskała sobie bardzo duże grono zadowolonych użytkowników jej ziół. W każdym z tych przykładów, tym pierwszym i tym drugim, ci bardzo mocno uduchowieni ludzie podzielili się swoją wiedzą, umiejętnościami, czasem, wysiłkiem, za co zostali wynagrodzeni poprzez kupujących ich dary. Jak myślisz, czy ci ludzie bardzo uduchowieni stracili coś ze swojej duchowości przez to, że podzielili się z innymi, którzy im za to zapłacili? Idźmy dalej.
Czy uważasz, że lepiej byłoby, gdyby nie dzielili się swoją wiedzą i produktami, zachowali je dla siebie i pozostali zamknięci w swojej duchowości? Mieliby te zioła, byliby bardzo uduchowieni, pozostaliby z tym, co odnaleźli bardzo ciekawego dla siebie i zachowali to tylko dla siebie. Czy byłoby to uczciwe wobec społeczności? Pewnie oni by się z tym dobrze nie czuli, ale dobra. Ja już czuję, że nie uważasz, że byłoby to słuszne, by zachowali je tylko dla siebie, prawda? Super. Mogliby podzielić się tym z innymi, mówiąc o tym, że sprzedając to i promując dla potrzebujących, czyli mówiąc prościej, zrobiliby marketing. Tak jak ta pani, która zrobiła sobie stronę internetową, która poprzez marketing internetowy mogła zadowolić tych wszystkich ludzi, którzy potrzebowali tych ziół dla zachowania lepszej urody. Dobra, a teraz jeszcze kilka przykładów bliższych nam, tej społeczności, która jest tutaj na kanale, czy nie tylko u mnie, ale na wielu kanałach. Ja mam na kanale, moi drodzy, wy to wiecie, wielu gości, którzy oprócz dzielenia się wiedzą, dzielą się również produktami tej wiedzy. Na przykład mamy wśród gości pisarzy, którzy piszą książki. Najbardziej wam znana to chyba Ania Głowacz, ale nie tylko. Marek Taran, Grzesiu Skwarek, Joasia Pilatowicz, Józef Dąbrowski napisał też książkę. Jest ich wielu. Napisali książki, dzieląc się swoją wiedzą. Jak myślisz, czy tym pisarzom ubyło coś z ich duchowości przez to, że postanowili te książki napisać i sprzedać? No chyba tak nie uważasz, że ubyło im coś z ich duchowości. Ale kiedy ci pisarze spróbują sprzedać te książki, u niektórych widzów pojawia się problem. Jak czytam w komentarzach, podam dwa. Piszą tak. Oj, zapaliła mi się czerwona lampka, niby taka uduchowiona ta pani, a uprawia sprzedaż. Albo drugi. Coś mi tu pachnie marketingiem, to zaprzeczenie duchowości. Naprawdę? Posłuchaj siebie. Co tobą motywuje, że tak piszesz? Czy ty wiesz, co to jest duchowość? Okej, dlaczego tak myślisz? Bo ktoś chce żyć tak jak ty? Albo trochę lepiej?
Moi drodzy, powiem wam, jak przyjaciel przyjaciołom. I podkreślam, to do tych nielicznej grupy, której nie podoba się to, że ludzie duchowi, uduchowieni na ścieżce duchowej albo na ścieżce do przebudzenia próbują sprzedać swoje produkty, dzieląc się tymi produktami z innymi. Nasze zaskoczenie tym, że tacy ludzie też chcą zarabiać, by żyć, bierze się po trochu z naszej infantylności. Mam tutaj na myśli takie dziecinne podejście do innych osób. Idealizujemy takich ludzi. Myślimy, że kiedy ci ludzie są jako twórcy, jako wykładowcy, jako goście audycji, no to oni już nie muszą żyć tak jak my. Myślimy, że oni cały dzień, teraz sobie dworuję, ale że oni cały dzień siedzą z Indianami i śpiewają mantry, zbierając po drodze zioła, robiąc zdrowotne napary, modląc się za ludzkość i rozdają to wszystko za darmo na najbliższym rogu. Dobra, dworowałem sobie. Kochani, wszyscy ci ludzie dzielą się z nami swoimi książkami, sesjami, ziołami, seminariami i oni są zwykłymi ludźmi, takimi jak ty czy ja. Oni też mają swoje życie i problemy. Żyją w tym samym świecie jak my i niezależnie czy będzie to rdzenny z Arizony, zieralka z Pienin, czy pisarz z Anglii, wszyscy w tym świecie podlegają tym samym prawom. Muszą jeść, muszą mieszkać, opłacić szkoły, zapłacić podatki, etc. A ty chciałbyś ich tego pozbawić. I znowu zwracam się tylko do tych widzów, którzy to wyrażają. Mam prośbę do ciebie, ale tak naprawdę szczerą. Usiądź na chwilę sam, na sam, ze sobą i zastanów się, skąd przyszła do ciebie taka myśl, by ludzie nieco bardziej uduchowieni, albo trochę bardziej uduchowieni, albo bardzo uduchowieni, nie mieli zapłaty za to, co robią. Czy to jest twoja myśl? Ja tak osobiście sądzę, że to nie jest twoja myśl, ale zastanów się nad tym. Czy ktoś ci ją podsunął? Tak sobie myślę, kto mógłby ci ją podsunąć? Ja podpowiem wam moje spostrzeżenie. Ok? Sprawdzę sobie tylko mikrofon. Jest w porządku, dobra. Myślę tak.
Od co najmniej kilkunastu lat, a szczególnie od 3 lat, tworzy się ogromny ruch ludzi budzących się. I nie mówię o budzonych, bo jeszcze nam daleko do obudzonych, ale budzących się. To jest ruch. I myślę, że druga strona, strona ciemności, bardzo podstępnie próbuje ten ruch wygasić. Aby wygasić cały ten ruch, ruch ludzi budzących się, należy pozbawić ich finansowych podstaw. To trzeba sprawić tak, ażeby ci, którzy ich wspierają albo słuchają, przestali ich wspierać. Być może potem słuchać. Ograniczyć ich dochody tak, by już nie mogli się zajmować pomocą innym, by byli zmuszeni do zarobkowania w inny sposób. Bardzo sprytne, aczkolwiek bardzo podstępne. To jest mój punkt widzenia akurat na tą kwestię. Być może, że są jeszcze inne powody. Jak to zrobić? Podsunąć ludziom myśl, taką powszechną w internecie, że nie godzi się takim ludziom duchowym brać pieniędzy za ich pracę. Myśl została zaszczepiona. To jednak nie wszystko. Niedawno na moim kanale nagrałem film z Dagmarą, w którym Dagmara opowiadała z wielką fascynacją, naprawdę z wypiekami na twarzy, jak udało jej się dotrzeć do rdzennych mieszkańców i uzyskać ich zgodę na produkcję dość unikalnych specyfików. I znowu nie mogę tu mówić ani nazw, ani tego, czym one są. Wiecie dlaczego. Dagmara mówiła o tym z bardzo dużym przejęciem, z wypiekami na twarzy, bo to było świeże. To było kilkanaście dni po tym, jak po prostu doszło do tej kreacji. A ponieważ Dagmara ma dar do kreacji. Ona co nie weźmie i nie postanowi, to kreuje. Ja powiem, moglibyśmy jej pozazdrościć, te, pozytywnie oczywiście, tego daru. To u niej myśl i idea od razu zamienia się w czyn. Powstał sklep internetowy, w którym te specyfiki, nie wszystkie jeszcze, ale można nabyć. Podkreślam, specyfiki, które będą pomagały lub mogą pomagać wielu ludziom, którzy nigdy tych specyfików nie będą mogli kupić w innym miejscu. Dość unikalne. No a tu pod filmem pojawiły się komentarze. Ja przytoczę tylko dwa.
Jeden z nich. Przepraszam, kiedyś nawet krótko słuchałam kanału Dagmary. Dzięki tobie, Ziggy. Ale to jest nachalny marketing i teraz jeszcze produktowy. Nie wiem, czy tylko ja to widzę. No i pod tym komentarzem drugi komentarz. Nie, nie tylko ty to widzisz. Całe szczęście, tu muszę dla uczciwości i sprawiedliwości dodać, pojawił się też inny komentarz. I ten komentarz brzmi tak. Nie bardzo rozumiem ludzi. Niby tacy uduchowieni, ale zawsze pierwsi do krytyki. Jaki marketing? Mnie bardzo zaciekawiło, czym zajmuje się Dagmara. Nikt nikogo nie zmusza do zakupu czegokolwiek, prawda? Prawda. Okej. Rozważmy to, czego mogą oczekiwać tak komentujący. Czego oczekują ci, którym bardzo nie pasuje, kiedy ludzie mówiący o duchowości, uduchowieni, sprzedają książki, robią sesje, seminaria, tworzą substancje, które nam pomagają w zdrowiu. Czego oczekują? I myślę sobie tak, poprawcie mnie, jeśli jestem w błędzie. Po pierwsze, nie chcieliby, aby takie osoby, które widzą jako uduchowione, zajmowały się tak czymś przyziemnym jak sprzedaż. Jakby nie pasuje im to, że osoby uduchowione zajmują się sprzedażą. Może się mylę, więc punkt drugi. Owszem, proponowanie ich produktów, książki, seminaria, sesje, obrazy, zioła, etc. jest ok, ale już zarabianie na tym, w tym marketing, już zdecydowanie nie. Zatem za darmo. No dobrze, zadam pytanie. Czy czytasz, oświecony człowieku, czasem jakieś książki? Ty, który krytykujesz tych, którzy zarabiają na książkach. Książki świadomościowe, duchowe, rozwojowe albo inne, jakiekolwiek. Czy te książki są rozdawane za darmo? Jeśli czytałeś takie książki, to czy zapłaciłeś za nie? Zadaję to pytanie celowo, czy zapłaciłeś za nie? Zapłaciłeś, bo wyrównałeś dług karmiczny. Mam taką nadzieję, że zapłaciłeś. Wyrównałeś dług karmiczny. Podkreślam to, dług karmiczny.
Jaki dług? No, została wykonana praca i został wykonany nakład, również finansowy. A ty w zamian płacisz, oddając dług karmiczny. Zapłaciłeś i wyrównałeś dług karmiczny. Otrzymałeś jakąś wartość za jakąś cenę. Energia za energię. Energia pieniądza za energię wiedzy. Energia pieniądza za energię zawartą w książce. Energia pieniądza za energię zawartą w ziołach. Tak działa ten wszechświat. Jeśli nie zapłaciłeś, to, mój drogi, zaciągnąłeś dług karmiczny, który kiedyś musisz zwrócić, bo tak działa wszechświat. Musisz go wyrównać w tym lub w innym życiu. I może to być wyrównanie bolesne, bo wcale nie w takiej samej postaci. To jest prawo karmy. Tu chcę powiedzieć, że ja nie stanię w obronie ani interesie, ani Głowacz, Dagmary, Joasi Pilatowicz, Grzesia Skwarka czy Józefa Dąbrowskiego. Oni sobie poradzą. Poradzą sobie bez mojej obrony, bo ich życie świadczy o tym, że zawsze sobie radzili, nawet jeśli mieli mocno pod górkę. Tu chodzi o ciebie, kochana istoto, drogi widzu, który spoglądasz z zazdrością na kogoś, kto tworzy dobro, lekarstwa, książki, wiedzę i jest za to wynagrodzony. Kiedy to robisz, to wtedy świadomie lub nie, też zaciągasz dług karmiczny. Złorzeczysz. Tak. Inaczej mówiąc, źle życzysz. Nie życzysz mu dobrze. Twój dług wróci. Twój dług karmiczny w tym życiu po prostu urósł o kolejną porcję energii, której nie życzysz tej istocie, a ona do ciebie wróci. Ale moi drodzy, nie jest tak źle, bo działa to też w drugą stronę. Bo kiedy wspierasz takie inicjatywy, pomysły, działania, wtedy też, naprawdę też budujesz karmę, ale pozytywną. I ona też zostanie ci kiedyś oddana. Wierzę w to, że ludzie na swojej drodze, na swojej ścieżce do prawdy, do obudzenia, dostrzegą te proste, acz nieuchronne zasady, którymi kieruje się nasze życie. Kochani, z tą nadzieją chcę powiedzieć, że kocham was. Bez rozróżniania na lepszych czy gorszych, bardziej lub mniej uduchowionych czy oświeconych. Po prostu kocham was.
Kiedyś wszyscy będziemy razem w jednym miejscu, na jednym poziomie. Tego jestem pewien. Trzymajcie się. Cześć. Moi drodzy, i dogrywam ten kawałek dla niedowiarków, ponieważ opublikowałem tłumaczony film wywiadu Tuckera Carlsona z prezydentem Władimirem Putinem, a YouTube zablokował mi ten wywiad. No, trochę ludzi, trochę z was nie uwierzyło w moje słowa, posądzając mnie o to, że ja go skasowałem i wskazując mi, że przecież na innych kanałach ten film jeszcze jest. Więc tutaj macie zrzut ekranu z mojego konta, zobaczcie tam. Wiecie, no prawdopodobnie jestem dalej na cenzurowanym, czyli na widoku. Więc tak potem musiałem usunąć, bo dostałem ostrzeżenie. To jest trzecie ostrzeżenie, więc czwarte ostrzeżenie to jest zamknięcie kanału. Dobra, to tyle.